Jak zachęcić pracowników do rzetelnej segregacji śmieci? Czy w Twoim miejscu pracy obowiązuje segregacja śmieci? Zgodnie z prawem powinno tak być. Jednak sama obecność 5 koszy często nijak się ma do rzetelnego sortowania odpadów. W tej animacji podpowiemy, co zrobić, by pracownicy bardziej przykładali się do segregowania śmieci. Zacznij od dlaczego. Dlaczego właściwie segregacja śmieci jest istotna i dlaczego pracownicy zajęci innymi sprawami mają poświęcić na to swój czas i energię? Konsekwencje wrzucania wszystkiego do jednego kosza nie dla każdego są jasne, więc na początku postaw na podstawową edukację. Uświadom pracowników, że segregowanie śmieci jest ważne nie tylko z ekologicznego punktu widzenia. Jest to też obowiązek przedsiębiorstwa i coś, co może wiązać się z karami finansowymi i pogorszeniem wizerunku firmy, w której pracują. Przypominaj o tym często, ale unikaj nudy. Edukować możesz za pomocą spotkań i szkoleń oraz codziennych form przekazywania informacji, newsletterów, komunikatorów, plakatów i monitorów. Nieocenione są też rozmowy w kuchni podczas przerw czy na korytarzu, bo jak wiadomo, nieoficjalny przekaz czasem sprawdza się lepiej niż komunikaty z góry. Segregacja śmieci to codzienny nawyk, a nie jednorazowa akcja, więc podnoś ten temat często i na różne sposoby. Z każdym komunikatem dodawaj kolejne informacje, powody i ciekawostki, które będą rozwinięciem podstawowych zasad segregacji. Stawiaj przy tym na angażujące formy. Wykorzystaj szkolenia interaktywne, quizy, grywalizacje i filmiki instruktażowe. Zachęć do wolontariatu. Innymi słowy, postaraj się uczynić segregację śmieci czymś fajnym, prostym i naturalnym. Ułatwiaj dobre nawyki, utrudniaj te złe. Znajomość zasad segregacji śmieci to jedno, ale jak to przekuć w dobre nawyki? Odpowiedź jest prosta. Spraw, by pracownicy nie mieli innego wyboru. Przesuń pojemniki z podziałem na poszczególne frakcje tam, gdzie najczęściej pojawia się pokusa, by wrzucić odpady nadające się do recyklingu do zwykłego kosza. Możesz na przykład postawić pojemnik na makulaturę obok drukarki lub w pokojach działów, które najczęściej wyrzucają papiery. Obowiązkowo ustaw pojemniki na segregację w kuchni. Dzięki temu butelki, opakowania po gotowych daniach czy jogurtach na pewno trafią do odpowiedniego kosza. Zrezygnuj za to ze śmietników ogólnych pod biurkami, bo zazwyczaj ląduje w nich absolutnie wszystko, również to, co powinno trafić do recyklingu. Zamiast tego ustaw kosze na segregację, na przykład na korytarzach lub przy drzwiach. Zadbaj też o to, by były wygodne w użyciu. Naprawdę nikt nie chce korzystać ze śmietników, w których brudną klapę trzeba podnosić ręką.
Przygotuj instrukcje i źródła informacji. Nad koszami dodatkowo umieść szczegółowe instrukcje. Na samym szczycie listy wypunktuj odpady, które pracownicy wyrzucają najczęściej. Ręczniki papierowe, chusteczki, resztki jedzenia, opakowania po mleku i gotowych daniach, wydruki, ulotki. Może to być zwykła lista, ale instrukcja obrazkowa, zabawa kolorami czy kreatywne hasła na pewno tu nie zaszkodzą. Udostępnij pracownikom również źródła internetowe, w których będą mogli sprawdzić, gdzie wrzucać bardziej skomplikowane odpady w warunkach domowych. Ostatecznie, czym pracownik w firmie nasiąknie, to przeniesie do domu. Powodzenia!